Cześć, Mariusz Czerkawski z tej strony, ze mną jest Rafał Tkacz, personalny trener, mój wieloletni przyjaciel. Będziemy z Wami co tydzień zachęcać do wspólnych ćwiczeń. Pokażemy mniej więcej 5-6 ćwiczeń w każdym odcinku, gdzie pozwoli Wam to przygotować się dobrze i zdrowo, zdrowo się czuć.
Alkalizuje organizm, oczyszcza go z toksyn, poprawia samopoczucie. Napój z zielonej herbaty.
Będziecie mieć takie bicepsy! <laughs>